Elo, elo, dwanaście kozlo pozdro. Witam was w dniu dwudziestym, okrągły dzień. I, i z racji tego, że jest to taki okrągły dzień, to dzisiaj opowiem o tym, jak to się u mnie z treningiem siłowym wszystko zaczęło, jak trenowałem, skąd brałem plany treningowe, no i taką małą historię wam opowiem. Plus zrobimy jakąś małą taką pompkę, czyli podciąganie i pompki w super serii, a później jakiś bieg, myślę. Jesteśmy generalnie w moich rodzinnych stronach. Niestety jest ciemno, więc nie widać, ale tu jest bardzo ładnie za dnia. I teraz zaprowadzę was do miejsca, gdzie się to praktycznie wszystko zaczęło. Wygląda to... Wygląda to... <laughs> Kurwa, no nie zobaczycie teraz tego. Z rana wam pokażę, ale ogólnie to jest taka komórka. To jest taka komórka. O, no i zobaczcie. Tak to wyglądało. Ach, coś pięknego, powiem wam. Powiem wam, że no nie spodziewałem się, że kiedykolwiek nagram tutaj odcinek. Kiedyś, jak, jak dopiero się zaznajamiałem z tematem siłowni. No coś pięknego. Coś pięknego, że mogę tu wrócić, zobaczyć to, jak to wyglądało, sobie po- przypomnieć. No i tak, yy, historia zaczyna się od tego, że mój tata miał swoją własną siłownię kiedyś w latach, nie wiem, osiemdziesiątych i tworzył ją samemu. Taki gryf to przykładowo jest y, jakaś barierka od mostku. I chodzili przykładowo z kolegami i wiecie, cieli piłką, później tutaj to wszystko też tutaj zaciski, yy, wszystko było ręcznie robione. Przetrwało to tyle lat ogólnie, chociaż no ta, ta siłownia mojego taty była dużo większa z tego, co mi opowiadał, i właśnie wszystko polegało na tym, że jeździli na tokarce, wszystko tworzyli. Tu zobaczcie na przykład, no taki hantel, nie? No przecież ja bym w życiu, kurwa, czegoś takiego teraz nie zrobił. Poszedłbym i kupił. A to kiedyś normalnie, no Tu te zaciski, wiadomo, że to już jest zardzewiałe, to teraz nie odkręcę tego, ale no zobaczcie, no coś pięknego to jest. Taki hantelek, on jest nie dość tego, to w chuj wygodny. Nie opowiem wam, jak to było robione, bo się na tym nie znam aż tyle. Musiałby mój tata wam opowiedzieć, ale obciążenia przykładowo. Zobaczcie, tyle ciężarków, a to i tak, tam poza komórką, to i tak stoi tego dużo więcej. Tu zobaczcie, jaka Sparta, w ogóle ten yy, wyciąg. No kurwa. Działa, działa. Wszystko tutaj na lince, tu wkładacie, tu wkładacie gryfik mały. Bierzecie, cyk. No i normalnie działa wszystko, kurwa, nie? No zajebiste, nie? Serio się tym jaram i aż bym zrobił sobie tutaj taką typową siłówkę jak kiedyś. Mój tata miał tą swoją siłownię, no i niestety sprzedał y, większość sprzętu, y, dlatego, że żeby mieć po prostu na wesele. A szkoda, szkoda, bo ja pierdolę, jakby to się zachowało, no to to ja nie wiem, no normalnie bym to odrestaurował. No kurwa, no to by było piękne, nie? Jakby był cały ten sprzęt. Ale i tak, no, no są takie artefakty jak ta sztanga, przykładowo ten hantel. Tu jeszcze ogólnie było wtedy yy, kilka lat temu jeszcze więcej tego, nie? Tu, tu jest też jakiś starszy hantelek. Właśnie był ten wyciąg, była też ławeczka. I to nie była ta, którą widzicie. To nie była ta. Ta była kupiona później, jak, jak ja już ćwiczyłem. A wcześniej była jeszcze taka właśnie, że mój tata ją własnoręcznie też robił. I pamiętam, że całe dzieciństwo ona stała u nas na podwórku jeszcze na innej działce, bo w innym miejscu mieszkaliśmy. Bo tutaj się wprowadziliśmy dopiero jak ja już praktycznie byłem na studiach i ta ławeczka zawsze stała. I ja za nią zerkałem, ale wiecie, no dzieciak, nie ogarniałem, o co chodzi. Widziałem, że mój, że mój tata wyciska tam. No i pewnego dnia, nie pamiętam kurde ile miałem wtedy lat, wydaje mi się, że to było gdzieś koło drugiej, trzeciej gimnazjum. Kojarzę, że właśnie poszedł do komórki, wyciągnął te hantle, tą ławeczkę mi pokazał i pokazał mi jakiś plan. No pokazał mi kilka ćwiczeń, no. Yy, pamiętam, że na pewno mi pokazał to, gdzie teraz to już w ogóle tego nie robię, ale pokazał mi to, pamiętam. No wy, wyciskanie, takie podstawy jak się wyciska też mi pokazał. No wąskie też mi pamiętam, że pokazywał, że bardzo fajne ćwiczenie. Na bica, to klasyczne, wiecie, że siada, siadacie i o kolano podpieracie. No i wiecie, już, już dał mi zalążek taki tego, że to istnieje, Trochę mi coś tam potłumaczył. Ta historia zawsze jak mi opowiada, to ja po prostu jestem zachwycony. Mógłbym to słuchać milion razy jeszcze, jak to, jak to było za starych czasów, wiecie, jak, tre, jak trenował, nie? No serio, taki klimat czuć w samych tych opowieściach, że chciałbym tam być wtedy, w tamtych czasach. No bo typowa zajawka, wiecie, no nie było, sprz- nie było sprzętu, nie było nic, to oni sami tworzyli, chodzili, kurwa <laughs> właśnie i, i wiecie, gryfy robili z barierek z mostów, nie? No i zaczęło się tak, że byłem w związku i, i tak kojarzę, że dziewczyna mi powiedziała, że ej, bo mógłbyś, mógłbyś trochę przytyć czy coś, bo ja byłem, wiecie, dwadzieścia sześć w bicu, nie? I zacząłem kminić, że no dobra, no to muszę się le- bardziej podobać czy coś. I w ten sposób stwierdziłem, że mieliśmy już tą działkę tutaj i wstępnie już był w surowym stanie nasz dom. Namówiłem swoich rodziców, żeby wpakować tam ławeczkę, yy, właśnie yy, i te gryfy i jeździłem sobie po szkole i no i po prostu wyciskałem. No totalnie nic nie wiedziałem na ten temat, ale po prostu jeździłem, ćwiczyłem. Z racji tego, że chciałem się coś o tym dowiedzieć, no to zacząłem szukać. No i oczywiście trafiłem na W K, trafiłem na Kulturystyki sto Pro i to była moja baza yy, wiedzy. Później właśnie F B W Sakera i pój- no i katowałem to F B W Sakera po prostu cały czas. Cały czas tylko jechałem na tym, ułożyłem sobie, pamiętam, że jeszcze właśnie w arkuszach Google, yy, tak jak chłopaki tam polecali, to sobie tam układałem plan, wszystko ten yy, liczyłem. Do tego jeszcze yy, jeździłem tu z moim bratem i z kolegą, z Dzikiem, pozdro Dziku. I jeszcze pamiętam, że była taka kmina, żebyśmy my też <laughs> założyli taki kanał, wiecie, dzieciaki i tak dalej, ale kurde, no szkoda, bo serio, jakbyśmy my wtedy to robili i do tej pory to robili, to nie wiem, fajnie mogłoby to powstać. A teraz w ogóle jestem tu, gdzie jestem i, i z chłopakami nagrywam, więc to, to już w ogóle jest mindfuck w chuj, jak sobie przypominam. Tym bardziej będąc tutaj, w tym miejscu. W końcu zaczęliśmy tam już, no tam już, tam, tam było wylewa, e, pamiętam, wylewana posadzka, więc przenieśliśmy to wszystko tutaj i to powstało w ogóle, ta komórka. No i tutaj to były naprawdę, no, zajebiste tre- treningi, pamiętam. Siedziało się i siedziało i właśnie tak, w kurtkach, wiecie. Przychodzili też inni koledzy do mnie z liceum i właśnie tak, wiecie, tu nie ma żadnego ogrzewania, tu jest po prostu... Po prostu surowy stan. A my przyjeżdżaliśmy w zimę, normalnie się przyjeżdżało w zimę i się katowało, wiecie, w kurtkach ten, ale się cisnęło. Dodatkowo, no zobaczcie, ten gryf, no to to nie jest, kurwa, to w żaden sposób nie było bezpieczne, na pewno też nie dla takich dzieciaków, nie? Ale kurwa działać działało, zajawka była i się napierdalało normalnie. I to było tak, że jakoś Mam wrażenie, że rok trenowałem tak systematycznie, później była przerwa i resztę y, dopowiem wam y, zaraz po, po tym, jak się rozgrzeję i zrobimy serię. Tutaj macie jeszcze ciekawostkę dla tych, co pamiętają z któregoś odcinka, y, historię o skuterze. No to to jest <laughs> kurwa ten skuter właśnie. On tu stoi cały czas. No i zapewne zastanawiacie się, podciąganie? Gdzie kurwa niby? No i zobaczcie. Eee, <laughs> tak to wygląda. No nie da się tutaj pełnego podciągania zrobić, ale jakoś trzeba było sobie radzić. I pamiętam, że właśnie samemu tutaj kombinowałem i z budowy podpierdoliłem tacie yy, te blaszki. Yy, gwoździami zabiłem właśnie, tak jak widzicie. To, to jest dos- dosłownie tak, jak ja to zrobiłem wtedy. Tu i tu jakaś stara sztanga mojego taty też znaleziona. Się podciągałem normalnie i zobaczycie teraz, że to działa. I się nie zarywa. Nigdy, nigdy się nie zdarzyło, żeby nawet coś, y, był jakiś dźwięk, że się miało zarwać. Tak, żeby za bardzo się nie spompować, bo dzisiaj raz. Jedyny największy minus tej siłowni to tak naprawdę temperatura. Zdjąłem tylko kurtkę i już czuję, że chłodno się robi. Ale kontuzja żadna nigdy się tutaj mi nie zdarzyła na przykład. A wiadomo, jak byłem młody, to też jakoś nie zwracałem bardzo uwagi na rozgrzewkę. Niby wiedziałem, że trzeba, trzeba robić, ale wiadomo jak jest, omijało się to. <laughs> Dlatego nieraz przy minus dziesięć stopni na przykład, to te treningi, no serio było, <laughs> było nieźle, bo i tak trzeba było to robić po szkole, więc to były późne godziny, nie? Do tego co? Pająki wszędzie oczywiście, yy, myszy tu nieraz były. To nie sprawiało żadnego problemu. Fajnie, kurde, jeżeli chcecie, to kiedyś tu zrobię taką siłówkę jeszcze za dnia. No w lato też się, pamiętam, wynosiło po prostu tą siłkę na zewnątrz. I właśnie, i czemu ja w ogóle kupiłem tą ławeczkę? Pamiętam, że na jakimś Allegro czy O L X-ie kupiłem i ona miała tutaj regulację. Tylko regulacja działała tak, że tu wkładaliście taki pręt I zakładaliście tak, i macie skos. Czajcie. I ja ją kupiłem generalnie po to, żeby mieć właśnie ten skos i móc wyciskać, ale to jest bardzo niewygodne, bo tu praktycznie powinienem mieć ręce, a musiałem mieć albo za szeroko, albo za wąsko, nie? I dlatego technika była no tragiczna, sobie wyobraźcie. I wtedy też e, kupiłem sobie właśnie ten gryf łamany i do tego jeszcze tam zestaw hantli był do tego, że dwie hantelki jakieś były. E, no i praktycznie to było wszystko, co można by było chcieć tutaj, nie? Do dipów tylko nie miałem, ale dipów nigdy nie lubiłem robić, dlatego e, nawet się tym nie przejmowałem. Na trisa robiłem Francuza tym po prostu, yy, albo na tym wyciągu właśnie prostowanie, nie? I oj, to, to się dało zajebiście zawsze. Więc dwie ławeczki, no, no to było wszystko, dosłownie wszystko, czego chcieliście. Obciążenia, myślę, że miałem tak do dwustu kilo? No z dwieście było, no to no bez przesady, taki chudy chłopaczek, yy, no to wiecie. I teraz seria pompek, a po niej opowiem, yy, jak to się stało, że doprowadziłem się do tego stanu. Jest nierówno ta podłoga, ale chuj tam lecimy. Leciutkie serie. O, no i to jest to też. Wiecie, tu wszystko, co się dotkniecie, to od razu jesteście ujebani. A ja kurwa przyszedłem w dresach z nowej kolekcji, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Goguś kurwa z Warszawy, co? Wszystko będę miał upierdolone. Mogłem to już w domu zrobić, ale chciałem poczuć trochę klimatu tego. Jeżeli chcecie, żeby zrobić tu siłówkę jak za dnia, to piszcie w komentarzach. Jak to się stało, że zmarnowałem taki potencjał i stałem się kurwa takim zjebem. Liceum, gdzieś wiecie, druga, trzecia liceum, zaczęły się melanże, nauka do matury, bla bla bla, wiadomo kurwa, wymówki w chuj. No i tak zacząłem zaniedbywać, że później zacząłem tak robić, że dwa miesiące pochodziłem sobie tutaj, yy, później znowu stwierdzałem, że nie mam czasu, znowu miesiąc, Przerwa na pół roku, dodatkowo właśnie cała ilość melanży, no osiemnastki, nie osiemnastki, później już w ogóle co tydzień się zaczęło melanżować. No i doprowadziłem się właśnie do tego stanu, który widzieliście, czyli byłem, bo patrzcie tak, tak wyglądałem przed tym, jak zacząłem w ogóle yy, trenować siłowo i tak jak byłem mniej więcej po takim roku systematycznej, yy, systematycznego ćwiczenia. Więc tu naprawdę nie było najgorzej w porównaniu do tego, kurwa. No co to jest? Taki typowy skinny fat w ogóle. No masakra. I przed tym, jak tu zacząłem w ogóle trenować, wiecie, przed całą tą, przed całą tą historią, no to ja trenowałem siatkówkę, ping-ponga grałem, no dużo, naprawdę dużo sportów uprawiałem, takich czysto for fun, ale głównie siatkówkę lubiłem. Może nie widać tego po moim wzroście, ale tak. Dlatego też ta sylwetka nie wyglądała jakoś tak tragicznie jak tu, bo tutaj to ja kurwa nic nie robiłem. Totalnie mam wrażenie, że nic nie robiłem. No serio, kurwa, totalne zero. Tutaj jeszcze tylko jakieś robiłem yy, te, jak to się nazywało? Szóstkę Vadera, szóstkę Vadera pamiętam, że robiłem i właśnie brzuch, że ja tylko miałem w głowie, że kurwa, jak masz brzuch, to zajebiście się wygląda, nie? Więc brzuch to ćwiczyłem praktycznie tak, myślę, że już od pierwszej gimnazjum, nie? Dlatego, no widzicie, no zmarnowałem w chuj potencjał, bo jeżeli ja bym od tamtąd cisnął wtedy, to ja bym kurwa teraz miał tak dojebaną sylwetkę, że ja pierdolę. A ja kurwa stwierdziłem, że będę... No dopra- do, doprowadziłem się do nawet minusowej formy. No bo to nie można nazwać zero. Zero to była zajebista jeszcze kurwa forma, mam wrażenie. A to, co ja zrobiłem, no to to jest na minus w chuj, nie? Ja tak chujowo jadłem w ogóle, chujowo spałem, melanżowałem. No najgorzej jak można, nie? Wiadomo, no uczyłem się studia i te sprawy i, dlate- i zawsze sobie tym tłumaczyłem, że po pierwsze, że y, dziewczynie poświęcić czas, a po drugie y, poświęcić czas y, właśnie studiom, y, y, praca do tego i stwierdzałem, że na wieczór, że nie, ja już nie mam siły, nie? No ka, kurwa, jak ja nienawidzę, jakim, jakim Bartoszem Wagnerem wtedy byłem. Ach, kurwo jebana Bartoszu Wagnerze i ja wiem, że ty kurwa jesteś jeszcze we mnie i cię kurwa unicestwię, <laughs> ja pierdolę. No generalnie tak wy... <laughs> Nie no, tak nie wygląda Bartosz Wagner, może kiedyś wam pokażę, jak wygląda Bartosz Wagner. Tam był wtedy bardzo mocny mindset Bartosza Wagnera i no nienawidzę go z perspektywy czasu. O planie wam powiedziałem. F B W Sakera, to było niezmienne. Ja w ogóle później jak zacząłem u... A, no i tak doprowadziłem się, stałem się zerem. W międzyczasie właśnie zacząłem pracować u W K.
No i miałem w głowie, że dobra, to jest zajebisty czas na powrót, na wielki powrót, bo ja naprawdę czułem duży fan, jak tu trenowałem siłowo, ja zawsze lubiłem to robić. Później sobie tłumaczyłem brakiem czasu, ale generalnie to ja kochałem to robić i kocham, kochałem od zawsze sport. No i pracowałem już rok, nic się nie zmieniało, dalej jeszcze gorzej było, bo wchodziły w grę nocki na montaż, melanże dalej były w weekendy. No i później jakoś po pandemii stwierdziłem, że zrobię coś takiego, że będę sobie chodził na sieciówkę potajemnie przed całym W K, przed wszystkimi, walnę stówę i nagle wejdę, wiecie, na siłkę, pierdolnę stówę i wszyscy będą w szoku, nie? Yy, skończyło się to tym, że pochodziłem dwa miesiące, po czym zamknęli totalnie tą sieciówkę, do której chodziłem, ze względu dalej na COVID. No i ja już byłem taki, że dobra, jebać. No i później z, y, oczywiście był ten okres, gdzie y, ze mną zerwała dziewczyna, ja się załamałem. No taki miesiąc to miałem totalnego wyjebania, jak nie więcej. Później właśnie już jakoś w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego stwierdziłem, że dobra, weź się kurwa w garść i od tamtej pory walczę z Bartoszem Wagnerem, żeby stać się tą lepszą wersją siebie, tym dwanaście kozlo. I pamiętam jeszcze taką chwilę przełomową, bo ja też się wstydziłem chodzić na siłkę tam u chłopaków, nie? Mimo że ja już pracowałem praktycznie rok, to dalej jeszcze miałem takie eee, kurwa, no niby miałem zaplecze, ja posiadałem naprawdę dużą wiedzę, bo ja pamiętam, że w liceum to ja każdy filmik, jaki tylko mi się wyświetlił na głównej, ja już później zagraniczny YouTube, wszystko, wszystko, wszystko uwielbiałem oglądać merytoryczną wiedzę na temat siłowni i wiedziałem naprawdę bardzo dużo. Znałem też poprawną technikę i tak dalej, ale mimo wszystko, no kurwa, no weźcie się, przełamcie i pójdźcie trenować przy owcy czy coś, no kurwa, no tym bardziej, że byłem, wiecie, no, ku- szczypiorkiem takim małym, wstydliwym, no no musiałem po prostu przepracować, <laughs> przepracować i psychikę, i, i, i mental, i, i sylwetkę. Ale momentem przełomowym, pamiętam, był saker, bo coś napomknąłem, że miałem robić tą, y, ten projekt tej stówy potajemnie i mówię, że no ale się wyjebało, ale bym właśnie teraz zaczął znowu chodzić, żeby, żeby zrobić formę. I pamiętam słowa Sakery tak mnie natchnęły, że on mówi do mnie, no to co, idziesz teraz ten, na siłkę? A ja mówię, mm, nie, no wiesz, może jutro. On wydaje mi się, że powiedział coś takiego, że albo dzisiaj przyjdziesz, albo już nigdy nie przyjdziesz.
I to tak do mnie trafiło, że poszedłem, pamiętam, i no do tej pory nie miałem, wydaje mi się, żadnej przerwy. No, no nie, nie miałem. Po prostu cały czas cisnąłem, nie? Cały czas minimum trzy treningi w tygodniu były. I tak, no, jest po jakieś dwa i pół roku i <laughs> kurwa ja się staram plancza zrobić, nie? Ale później wrócimy do tej siłówki. Będzie fajnie, no. No i dzisiaj taki właśnie nietypowy odcinek. Dzisiaj jest też reścik. Ja sobie zrobię sobie jedną serię jeszcze. Dam wam jeszcze sprawozdanie z biegania. Wstępnie to tutaj była ta siłka, tak za pierwszym razem, tylko później było to wylewane wszystko, więc musieliśmy przenosić to. I teraz stoi tutaj Atlas właśnie jakiś taki, dosyć niedawno chyba został kupiony. No i właśnie ketel jakiś, hantelki, rowerek. A ja już się rozgrzewam do biegu i słuchajcie tego. Molly, ona, świnka kochana, wybiegła. Jak otworzyłem drzwi i wnosiłem yy, tą sztangę, nie? No i ja pobiegłem za nią i nagle czuję, ja patrzę, a tu śruba, co nie? W bucie, tu w podeszwie. I to są ogólnie te buty do biegania moje. Wziąłem ją i nagle słyszę css. No i kurwa poduszkę jakąś w bucie przebiłem. I możecie dać znać, czy bardzo to wpłynie na moją stopę i czy powinienem kupić nowe. Ale no nie uśmiecha mi się to, bo dałem za nie chyba jakieś cztery stówy. No i słychać, o. Słyszycie? No, więc tam jest dziura po prostu. No i tak kurde czuć nawet jak chodzę, że, że inaczej tam jest niż w lewej stopie. A do, a do tego jeszcze ja dzisiaj wstałem chyba o czternastej, więc mam pięć godzin snu. No teraz pobiegnę pół godzinki, jakieś pięć kilometrów zrobię. Szybko wrócić, zjeść, zmontować jeszcze daily. Jeszcze się okazało, że poprawki jakieś do odcinka jutrzejszego na ekipę. No kurwa, świat nie chce, świat mi nie chce dać. Świat mi chce zabrać, ale na szczęście nastrój jest dalej zajebisty, więc nawet się tym nie przejmuję. No jedyne co, to ja po prostu chcę zrobić wszystko, żeby jutro mieć totalnie wolny dzień. Serio bym tak chciał. No i w planach mam, żeby pojechać do Santiago. No i właśnie tam sobie pogadać z wami. Powiem wam też, jak ja tam lubię się podregenerować. I tam podpowiadam na pytanka, bo dzisiaj za bardzo nie odpowiadałem, a i tak na większość, na większość pytań tych związanych z, z tym, jak zaczynałem ćwiczyć, no to dzisiaj poszło. A teraz lecę biegać.
Najbardziej przejebane jest to,
Że tu na wsi gasną lampy. No i biegnę w totalnej ciemności, ale za to nie wiem, czy to widać, ale niebo pięknie wygląda. Serio. Ach, kurwa. Powiem wam, że tragiczny bieg. Eee, miałem... No w ogóle zobaczcie, jak to skrzypi. Eee, no tragiczny bieg ogólnie. cztery dwadzieścia w końcu wyszło. Bo znowu miałem wrażenie, że mam milę tutaj w trakcie. Wiecie, zmieniłem sobie w ustawieniach, żeby było w kilometrach. Dalej tutaj liczyło w milach, tak jakby w trakcie biegu. No i liczyłem niby w głowie, ale już mówię, dobra, zrobię po prostu takie duże kółko, więc wyszło cztery dwadzieścia. Tu będziecie mieli dane wszystkie, pięć trzydzieści siedem tempo. No średnio, aczkolwiek teraz nie jestem tak jakby w pełnym trybie biegania. Yy, po pierwsze ten but, no zwracałem uwagę i rzeczywiście mam, miałem wrażenie, że trochę inaczej się biega na tej prawej, prawej nodze. Poza tym błąd pierwszy, że nie wziąłem czapki, tylko kaptur i ten kaptur cały czas mi spadał. Błąd drugi, godzina, bo jak wybiła dwudziesta druga, no to latarnie zgasły i była totalnie, totalna ciemnia. I ja czasem y, dosłownie, wiecie, biegłem przez, praktycznie przez las. No i ja biegnąc przez las, no to totalna ciemnia plus las. Wiecie, nie wiecie, czy czasem wam jakiś zwierzak zaraz nie wyskoczy. Więc czasem był taki bezdech trochę, nie? Tak szczerze mówiąc. No i dodatkowo też niby latarka, latarką sobie przyświetliłem. No ale to i tak, wiecie, macie telefon w dłoni, tu się skupiacie na tym, na tym. No milion nowych rzeczy, po prostu milion nowych bodźców. Dlatego taki bieg, ale i tak nie było najgorzej. Ważne, że y, nogi całe i ważne, że coś tam jest poruszane. No i też trochę z psychy schodzi, nie? Po takim biegu. Też troszkę ulga jest taka, mam wrażenie. Jest takie wyciszenie, tu też fajny jest klimat taki, że niebo jest bardzo czyste i fajnie widać gwiazdy. Jak czasem się tak pochłoniecie w tą ciszę, w te gwiazdy, to serio fajnie się biegnie. A ty zostawiasz tyle włosów. Jeżeli macie jakieś pytania do tego, co tu powiedziałem, bo jest to naprawdę rozległy dla mnie temat, bo to jest przestrzeń, myślę, jakichś dziesięciu lat.
Coś koło tego, więc niektórych, niektóre rzeczy mogłem poucinać, mogłem o czymś nie powiedzieć. Dlatego dopytujcie się. Ja wam będę, postaram się najwyżej później jeszcze zrobić jakąś aktualizację, bo już będę po tym, jak obejrzę ten odcinek, będę wiedział, co wam mogę dopowiedzieć tutaj. I no fajnie było sobie tu przyjść, powspominać. Już, już czuję to zimno na przykład na nogach. Kurwa, no. No. No fajnie, bo, bo będąc tutaj też widzę tą drogę, jaką przeszedłem, nie? I teraz w ogóle opowiadając to, to jest, to jest tyle czasu i, i tyle, tyle się pozmieniało. I będąc tu też to widzę. No. Serio, warto, warto... Kurwa, chociaż no, co ja będę pierdolił, to też, to też los trochę tak mnie nakierował akurat na ten, na tą ścieżkę. Kto wie, możliwe, że gdybym nie przestał ćwiczyć, to ćwiczyłbym dalej, ale może nie byłbym aż tak zadowolony ze swojego życia, może nie trafiłbym do W K. No dziwne, dziwne to jest wszystko. Trochę taki Matrix, nie? Trochę kurwa... No i bateria już pada, więc widzimy się potem. Dzisiaj bez outro. Jestem wykończony. I niecałe pięć godzin snu. No i teraz siedziałem, żeby skończyć to daily i dosłownie zasnąłem przed laptopem. Dlatego no niestety nie udało mi się na dziesiątą, ale będzie odcinek pewnie koło trzynastej. Coś takiego. Mam nadzieję, że się uda, a na razie to po prostu no nie ma sensu, jak ja już zasypiam przy laptopie. Siła i honor.